Prezentujemy nową złączkę do węży czynnika chłodniczego. Bezpieczna, szybka i wydajna. Przyjazna dla środowiska. W trakcie serwisowania systemów chłodniczych istnieje ryzyko odmrożenia z powodu wytryśnięcia czynnika chłodniczego z portu serwisowego. Kluczową cechą tej nowej złączki jest konstrukcja One Touch. Zapewnia ona bezpieczeństwo użytkownikowi przez pierwsze zamocowanie połączenia złączki przed rozpoczęciem przepływu czynnika chłodniczego. Najpierw przekręcenie gałki powoduje zamocowanie złączki na porcie serwisowym. Po całkowitym podłączeniu złączki przekręcenie gałki powoduje przemieszczenie wewnętrznego depresora rdzenia w celu aktywowania przepływu czynnika chłodniczego z systemu. Dzięki tej konstrukcji One Touch czynnik chłodniczy nie będzie wytryskiwał po podłączeniu węża do systemu, a połączenie może być szybko wykonane przez przekręcenie pojedynczego pokrętła. Dodatkową opcją jest bezpieczna konstrukcja krętlika z kołnierzem obrotowym, dzięki której złączka nie zostanie poluzowana, jeśli wąż będzie przemieszczany lub rozciągany. Bez tego rękawa przemieszczenie węża mogłoby spowodować poluzowanie połączenia złączki skutkujące niepożądanymi wyciekami. Odłączenie węża jest także bardzo łatwe i bezpieczne ze względu na konstrukcję pojedynczej gałki. Przekręcenie gałki powoduje najpierw osadzenie wsteczne depresora rdzenia, zamykając zawór Schradera i zatrzymując przepływ czynnika chłodniczego. Następnie złączka zostaje wykręcona z portu przez dalsze kręcenie tą samą gałką. W trakcie tego procesu nie dochodzi do utraty środka chłodniczego. Środek chłodniczy wewnątrz węża pozostanie uszczelniony i może być później odzyskany, co decyduje o przyjazności tego rozwiązania dla środowiska.